Kolejny udany start w tym sezonie mają za sobą biegacze 3:33 Team. Tym razem grupa w składzie m.in. z Hubertem Odwrotem, Mariuszem Szkodą i Andrzejem Bieleckim z Trzcianki wyruszyła na maraton do belgijskiej Antwerpii. Tradycyjnie już poza rywalizacją sportową była to świetna okazja do zwiedzenia kolejnego zakątka Europy.
Pogoda bardzo dopisała, co może dla niektórych być zdziwieniem, bo była mrzawka przez całą trasę. Zimno, na starcie plus 5, na mecie plus 9, co pozwoliło mi osobiście, bo w takich warunkach lubię biegać, poprawić swoją życiówkę, może to nie jest szał, ale o prawie 3 minuty z roku 2013. Teraz mam 4 godziny 8 minut, jestem bardzo zadowolony, cała zima dobrze przepracowana. No, przy okazji z kolegami zwiedziliśmy Antwerpię, całą sobotę poświęciliśmy na zwiedzanie, bardzo ładne miasto, polecam, można pojechać do Belgii, miasto zobaczyć, parę ciekawych architektonicznych ciekawostek, także oprócz maratonu oczywiście zwiedzanie, gorąco polecam. Super impreza, bardzo nam się udał wyjazd klubowy.
Mariusz Szkoda pobił swoją życiówkę, a Hubert Odwrot zaliczył czwarty w tym roku, a 61. w sumie królewski dystans 42 km i 195 metrów.
Belgia jest urocza i mieliśmy być okazję już parę razy, nie tylko na bieganie, ale również na meczach. Z kolegami na meczach Lecha z Genk oraz z FC Bruges. Zawsze tam jest fajnie wracać. No a przy okazji do tego, co powiedział Mariusz, chciałem dodać, że również nasz kolega Andrzej Bielecki również bardzo fajny wynik osiągnął, również jego kolejna życiówka. Biegało nam się świetnie, była super pogoda, no ale przed nami kolejne wyzwania.
Na początku czerwca reprezentanci 3:33 Team pobiegną maraton wokół Jezior Plitwickich w Chorwacji, a miesiąc później wystąpią w Thuringen Ultra, gdzie dwuosobowe sztafety będą miały do pokonania w sumie 100 km.